Cześć, witam Was wszystkich w pierwszym w tym roku odcinku Akademii Nicola Bolasa. Trochę nas nie było, ale po drobnych, smoczych trudnościach i zmianach, o których na koniec, z początkiem roku wracamy do regularnego publikowania filmików.
Tym razem będzie o kartach, ale nie do końca o klasycznym M T G. Pod świątecznym Doranem znaleźliśmy w tym roku prezent w postaci gry planszowej na bazie naszej ulubionej karcianki, czyli Arena of the Planeswalkers, i to jej poświęcony jest dzisiejszy odcinek.
Cały magicowy świat zatrząsł się w posarach, kiedy światło dzienne ujrzała informacja o powstającej planszówce magicowej. Nam też zaostrzył się apetyt i postawiliśmy sobie za cel sprawdzenie, czy Hasbro i Wizardzi zdołali dorównać karciance. Do Polski gra trafiła ze sporym opóźnieniem. Emocje na świecie zdążyły już troszkę opaść, ale my nadal nie możemy się doczekać otwarcia pudełka. To co, zaczynamy? Na zachodzie gra została bardzo ciepło przyjęta, więc mam nadzieję, że nam też się spodoba.
Mimo że do Polski trafia ze sporym opóźnieniem, bo, bo to jest kilka miesięcy do tyłu i to i tak raczej dociera do nas bocznymi ścieżkami niż normalną dystrybucją.
Gra przeznaczona jest dla graczy powyżej dziesiątego roku życia, więc myślę, że intelektualnie podobamy, podobamy, podoba, podołamy trudnościom, jakie napotkamy na swojej drodze Planeswalkerów.
Chyba damy radę. Od dwóch do pięciu graczy, no i najgorsze co przed nami, figurki, o których słyszeliśmy bardzo wiele złego.
No i z tego, co widzimy, chyba legenda okazała się niestety prawdziwa.
Zobaczmy. Wy też widzicie. Piękne są te figurki, masakra. A sami Planeswalkerzy? No jeśli to jest Liliana, to ja jestem Ob Nixilis.
No być może jest, <laughs> bo chyba ona ma przedstawiać Lilianę faktycznie. Jeszcze są figurki tak do, doskonale dopasowane, że ciężko je wyjąć z pudełka.
No, Jace.
O, jaki piękny Jace'ik.
Razem z Nissą.
Nissa ma twarz jak facet.
Nie, no jak jakiś kosmita straszny. No, znaczy nie jesteśmy jakoś specjalnie zaskoczeni, bo, bo słyszeliśmy, że, że to tak ma wyglądać.
O proszę, i teraz będzie leciała Chandra.
Natomiast mieliśmy nadzieję, że może będzie troszeczkę lepiej.
I Chandra ma galaretkę na rękach. Nie wiem dlaczego. I na włosach też. Piękna galaretka. Daj buziaczka. Buziaczek. Nie? Mm.
Dobra, to o tym porozmawiamy później. Generalnie zaraz pokażę Wam wszystkie kolejne elementy, a w międzyczasie podzielimy się opiniami o samej grze, które zdobyliśmy grając już kilkanaście gier.
Pierwszą rzeczą, która przyciągnęła moją uwagę, są figurki. Są one nie tylko brzydkie, o czym już wcześniej wspominaliśmy, ale również wykonane niestarannie, z niskiej jakości materiałów. Wyciskanie ich z plastikowego pojemnika i ponowne wciskanie w odpowiednie, dość losowo przydzielone miejsca jest nie tylko czasochłonne i męczące, ale również destrukcyjne dla samych ludzików. Obstawiam, że elf oderwie się od podstawki po dziesięciu takich manewrach. Plansza do gry oraz karty wykonane są już zdecydowanie staranniej. Szału nie ma, ale są w porządku. Strona wizualna pola bitwy nie powaliła mnie na kolana. Nie ma w ogóle co porównywać chociażby z talizmanem, ale sposób budowania planszy jest dość ciekawy. Rozgrywka nie sprawiła mi specjalnej trudności, chociaż nie mam zbyt dużego doświadczenia w grach strategicznych, co pewnie przełożyło się na ostateczny rezultat, czyli dwa zero dla Rafała. Wydaje mi się, że Arena of the Planeswalkers może niestety dość szybko się znudzić, ze względu na bardzo małą ilość kart w bibliotece. Jest ich tylko dwanaście, łatwo więc będzie zapamiętać czary zarówno swoje, jak i przeciwnika, co pozwoli przewidywać jego możliwe zagrywki. Podsumowując, nie jest to na pewno najlepsza planszówka, w jaką grałam, ale jest całkiem przyjemna, a co najważniejsze, nawiązuje do naszej ulubionej karcianki. Za to dostaje ode mnie duży plus, który może być niestety niewidoczny dla osoby spoza tego uniwersum.
W przypadku rozgrywki dwuosobowej jedna gra zajęła nam około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Mocno czuć, że w większym gronie otwiera się dużo nowych możliwości. Nie znając naszych armii i kart, graliśmy w sposób raczej dążący do konfrontacji najpotężniejszych figurek i niewiele w tym było taktyki. Mimo to widać, że gra oferuje sporo możliwości w tym względzie i niejedną grę można będzie zwyciężyć tylko dzięki dobremu planowaniu, ukształtowaniu terenu czy dobrej organizacji własnych ludzików. Niestety drugie tyle rozstrzygną kostki, które decydują o życiu i śmierci poszczególnych jednostek. Generalnie gra się przyjemnie i rzeczywiście grywalność oceniam dość wysoko. Nauka zajęła nam dosłownie moment i bardzo rzadko posiłkowaliśmy się instrukcją, a zabawy było sporo, szczególnie że mamy całą masę odwołań do uniwersum M T G. Nie da się jednak ukryć, że cały czas odczuwa się fatalne wykonanie wszystkich elementów, a sama gra nie jest na tyle wciągająca czy oryginalna, żeby przebić inne, podobne taktyczno-strategiczne pozycje. Bez odpowiedniego wsparcia jakiegoś lepszego pomysłu gra szybko zginie, pewnie jeszcze szybciej niż Dreamblade.
Jak łatwo się domyślić, gra polega na tym, że wcielamy się w tytułowych Planeswalkerów i na planie Shandalar ścieramy się między sobą. Wygrywa ten, kto zrealizuje określony scenariusz, przy czym najczęściej polega on na eliminacji Planeswalkera przeciwnika. Poruszamy się naszymi figurkami po heksach, przyzywamy stwory i wspierając się kartami, które dzielą się na sorcery i enchantments, brzmi znajomo, no nie? I walczymy ze sobą, korzystając z planszy. Walka to w dużej mierze turlanie kostkami, w oparciu o współczynniki, które modyfikujemy wspomnianymi wcześniej kartami. Nic nadzwyczajnego, fajne jest natomiast to, że położono bardzo duży nacisk, żeby każdy Planeswalker uosabiał osobny kolor, korzystał z zupełnie innej gamy możliwości. Bardzo flavorowo pokazana różnorodność świata. Gideon, Nissa, Liliana, Chandra, Jace razem ze swoimi armiami faktycznie uosabiają pięć kolorów many.
Nie jesteśmy jeszcze w stanie ocenić balansu poszczególnych Planeswalkerów, ale Chandra i jej armia wydają się mocno negatywnie odstawać od reszty. Nissa dzięki atakom dystansowym z kolei wydaje się mieć troszkę przewagi nad resztą, ale może to tylko nasze pierwsze wrażenie.
Cała gra sprawia wrażenie sondy, takiego papierka lakmusowego, który pokaże, czy gracze w ogóle są zainteresowani tematem. Widać na każdym kroku, że gra jest nastawiona na rozwój, wydawanie kolejnych dodatków, rozbudowywanie armii, kolekcji kart oraz figurek. Z drugiej strony wygląda na zrobioną mocno po kosztach i trochę niedbale. Abstrahując od samych figurek, to elementów planszy jest bardzo mało, kart w bibliotekach po dwanaście, co oznacza, że w czternastej, piętnastej turze nie mamy już czego zagrywać. A w efekcie wszystko wygląda trochę jak gra od Electronic Arts przed łatkami pierwszymi D L C. Nic nadzwyczajnego, jeśli chodzi o mechanikę, ale grywalne i bazujące na działających zasadach powinno się podobać zarówno doświadczonym, jak i świeżym graczom. Natomiast nie powala i gdyby nie magicowy klimat i huczne zapowiedzi czterdziestu dziewięciu rozszerzeń, to byłby to przeciętniak.
No i to, co dla nas, fanów karcianki, najważniejsze. Jak się ma Arena of the Planeswalkers do karcianego Magica? Jak już wspomnieliśmy, odniesień jest mnóstwo. Same postaci Planeswalkerów, świat Shandalar, ale i figurki korów, rocksów, iluzji, elementali, czy chociażby obrazki na kartach są żywcem wyjęte z Magica. Szczególnie za kartami kryje się zabawna historia, bo mamy do czynienia z żywcem przeniesionymi istniejącymi kartami, jak chociażby Naturalize, Circle of Flames, Overrun czy Strangling Soot, których umiejętności zostały przetłumaczone na język gry planszowej.
Można się wręcz domyślać ich działania. Nam, wyjadaczom, dostarczyło to sporo frajdy i radości, natomiast osobom niezaznajomionym z lore nie będzie to przeszkadzać w grze. Fajne jest też to, że kolejne dodatki będą wprowadzać inne znane nam postaci. W Battle for Zendikar pojawia się Kiora i Ob Nixilis. Ciekawe, czy będzie dodatek Oath of the Gatewatch i kogo wtedy będziemy mogli zobaczyć na stole.
Arena of the Planeswalkers jest interesująca, gra się przyjemnie, natomiast nie jest to pozycja, do której będziemy Was za wszelką cenę namawiać. Lubicie świat Magica i jesteście w stanie przełknąć brzydotę figurek? To będziecie się świetnie bawić. Dodatkowo jest to doskonała okazja, żeby pograć w Magica wieloosobowo, niekoniecznie grając w Commandera.
W pozostałych przypadkach może się skończyć na sporej ilości narzekania i lekkim rozczarowaniu. Generalnie dobrze będzie poczekać i zobaczyć, jak gra się rozwinie i w którą stronę pójdzie, bo kryje się tu spory potencjał, myślę, że nawet i turniejowy, tylko niech Hasbro się trochę zaangażuje. Od nas sześć plus na dziesięć. Wracamy też z nową magicową zabawą. Kończymy sprawę ze słowami kluczowymi. Od teraz w każdym odcinku będziemy zamieszczać fragment obrazka pochodzący, jak się łatwo domyślić, z jakiejś karty. Waszym zadaniem będzie podanie nazwy tej karty w komentarzach.
I znowu nagradzać będziemy na koniec miesiąca tych, którym uda się odgadnąć najwięcej kart. W przypadkach spornych będziemy sprawdzać, kto był szybszy. W puli mamy boostery, a jak nam się uda, będzie i coś ekstra. Ale tego jeszcze nie możemy Wam obiecać. Oto dzisiejszy fragment. Cóż to za karta?
To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia za tydzień, a my idziemy ekscytować się nowymi kartami z nadchodzącego dodatku Oath of the Gatewatch.
A, no i nie zapomnijcie nas zasubskrybować, polajkować i zostawić komentarza z wrażeniami. I pamiętajcie, Nicol Bolas życzy Wam szczęśliwego nowego roku.
On sam też jest szczęśliwy, bo już niedługo będzie miał nowych Eldrazich na śniadanie.